Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO, a w dzisiejszym filmie będę grał ekwipunkiem przeciwnika, którego zlikwiduję. Czyli muszę wyrzucić wszystko, co ja miałem przy sobie i biorę jego rzeczy. I oczywiście zanim przejdziemy dalej, to pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał wraz z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę, bo to jest mega ważna rzecz. I jeżeli jeszcze nie używasz kodu SKIRO, no to możesz to zrobić, wystarczy wejść w zakładkę wesprzyj twórcę, wpisać SKIRO, potwierdzić i to tyle. No i słuchajcie, na samym początku przeleciałem sobie na zielone żywopłoty, chyba pójdę na mój ulubiony domek, tak szczerze. Dobra, git, mam nadzieję, że nikt tutaj ze mną nie wylądował. Proszę bardzo, ze skrzynki mam M-kę. Tylko najgorsze jest to, że ziomek jest nade mną. Spróbuję jeszcze otworzyć szybko tą skrzynkę. Cyk, dostałem pompę, nice. Dobra, spróbuję go teraz podjechać, mamy go. Mamy ziomeczka i teraz muszę wyrzucić cały mój ekwipunek, proszę bardzo, cyk, cyk, cyk i cyk. Nie, duży kew. I co on tutaj miał? Miał pistolet, super po prostu. I coś jeszcze? O, P M A. No dobra. To oczywiście zostawiam, nie mogę tego używać. I generalnie będzie bardzo słabo, gdy któregoś razu znajdę sobie skara i nagle na przykład zabiję ziomka, który będzie miał sam pistolet. Okej, znowu kogoś zabiłem, więc wyrzucam wszystko i zabieram taki ekwipunek. No jest to jeszcze słabszy ekwipunek. Od fajnego po gorszy i teraz mam najgorszy. Dobra, gdzie tu jeszcze znajdę jakiegoś przeciwnika, bo przydałoby się znaleźć kogoś z pompą na przykład. Dobra, tutaj ktoś jest. Na lewo, tak mi się wydaje. Trzeba go teraz jakoś tutaj podjechać. Okej, on się leczy chyba. Mamy ziomeczka. I z tego co widzę, chyba miał pompę, co nie? Dobra, wszystko tutaj sobie zbieram, co tutaj leży. Dobra, cyk, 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 cyk. Miał oczywiście M cztery, pompę i snajpę, super. I to mi się podoba. I tak całkiem szczerze, fajny jest ten challenge, jakby nie patrzeć. Chyba mogę na szybkości sobie użyć, tak jakby tej bandażownicy. Zrobię tak i biorę dalej bandaże. W sumie tym dźwiękiem teraz zwabiłem tutaj pewnie sporo ludzi. O ile ktoś tu jeszcze w ogóle został. Na pewno ktoś tu został. Ej, ale jest cicho, za cicho w sumie. Nikogo tutaj nie widać. Mogę jeszcze strzelić tak w powietrze, żeby ktoś tu przyszedł. Ale nie wiem, czy to ma sens, bo chyba wszyscy zostali już wybici z tej miejscówki. Po prostu zabiłem ostatnią osobę, która była za tamtym domkiem. Okej, dobra, spadamy stąd. A nie jest to ziomek, jest ziom... O, o, teraz tam mało hapsa. Nie zdążyłem się już nawet obrócić. Czyli jednak ktoś tutaj był. No i słuchajcie, po tej pierwszej gierce zauważyłem, że cały proces wymiany ekwipunku jest bardzo długi. I gdy na przykład już będę podnosił itemy przeciwnika, którego przed chwilą zabiłem, to może przyjść jakiś inny gracz i po prostu mnie wyeliminować, gdy nie będę miał nic przy sobie. Wiecie, o co chodzi, to jest właśnie najgorsze w sumie, że po prostu to tak długo trwa. No dobra, tym razem przeleciałem sobie na Pleasant i teraz pytanie, na który domek tu polecieć, albo po prostu wyląduję na samym środku po tą skrzynkę. Dobra, cyk, co tutaj będzie? Dostałem harpun i pistolet złoty. Nice, to jest spoko rzecz. Tutaj jest ziomek, który biegnie po tym boisku. Raczej nie dam rady go teraz ustrzelić. Tam jest jakiś kolejny gościu na dachu. Strasznie dużo się tutaj dzieje. Jak widzicie, cały czas wybuchy jakieś. Co tu się dzieje? U T F?
Chyba tam ktoś jest na stacji, co nie? Okej, tak. Ej, no nie mogę go ustrzelić. Najgorzej, lecimy po niego. Czy on jest tutaj w śmietniku? A nie, tam uciekł. Dobra, tam też jest ziomek, który strzela cały czas. Znowu dostał. Ma już minus czterdzieści. Temu zbiłem kewa. Ja każdego obijam, ale nikogo nie mogę zabić. Ale w sumie nie chcę zmieniać tego ekwipunku, co teraz mam. No nie, zostało mi ostatnie sześć pocisków. Podejdę trochę na blisko. Może uda się kogoś tutaj ustrzelić. Okej, jest tutaj ziomek. Zabiłem go! O nie, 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 nie. Muszę wymienić cały ekwipunek. O, chyba nie dam rady tego zrobić. No właśnie. No nie mogę tym grać, bo muszę wymienić ekwipunek. Spróbuję obiec dookoła, co nie? To jest jakiś tam plan. Dobra, szybko, szybko, szybko. Zabiorę sobie tylko to i pompę, pompę, pompę. Nice, teraz tylko go pokonać. Szkoda, że nie mam żadnego leczenia. Nawet nie zdążyłem strzelić. No to w tej gierce przeleciałem sobie na siorbane szuwary i chyba zbiorę tą skrzynkę, którą zawsze sobie zbieram. A tak w ogóle to jest pompa. Chętnie bym sobie po nią tutaj poleciał, ale nie warto, bo jest ziomek już przy niej. Teraz muszę uważać, żeby on tutaj po mnie nie przyszedł i teraz biegnę po moją skrzynię. Szybko, szybko, szybko. Póki on jest zajęty, cyk, skrzynia i dostałem też pompę. Nice. Dobra, powoli. Wiem, że tu jest skrzynia, nie tutaj, tylko tutaj, o, albo tutaj generalnie, w tym miejscu chyba. Albo i nie? Jest jednak, dobra. Co będzie w środku? I R P G dostałem. To mi się podoba. Tylko za chwilę pewnie go stracę, tak mi się wydaje. Bo będę musiał wymienić cały ekwipunek. Dobra, tak, tak, tak. I szukamy jakiegoś gracza. Dobra, wbijam tutaj do środka. Serdeczny R P G. Gdzieś tutaj. Dobra, mamy gościa. Czyli wszystko oczywiście wyrzucam. Razem z bandażami i zabieram sobie ten lód. O, cyk, z tego gościa. I serio nie miał amunicji do P M A? Ale tu jakoś znalazłem chociaż jeszcze cegły i lecimy pokonać kolejnych graczy. Tam coś słyszę, w tamtej części miejscówki. Ale w tym budynku też ktoś jest. Tutaj wszędzie są ludzie, no dosłownie. O, słyszałem kogoś za mną. Ale dobra, nieważne, lecimy w stronę strzałów. Załaduję sobie jeszcze P M A, załaduję sobie pompę, bo teraz dopiero zauważyłem, że jest niezaładowana. Famasa też w sumie. Dobra, są przede mną, są przede mną. Lecę tam oczywiście. Okej. I muszę teraz zabić tą ostatnią osobę, która jest tutaj, tutaj. Ale jestem słaby w strzelaniu. Nie mam pojęcia, co ja tu w ogóle chciałem zrobić. Ktoś tu jeszcze do mnie strzela, ale oczywiście muszę wszystko wyrzucić i zebrać to. On miał chyba tylko pompę z tego, co widzę. Jeśli chodzi o to strzelanie przed chwilą, to nieważne, co tu się stało, ja sam nie wiem. I co, podbiega ten ziomek, który tam strzela do mnie, czy nie? Chyba nie. Poczekam chwilkę, uleczę się do stu H P i chyba będę biegł dalej. Dobra, jeszcze chwilkę i będę miał dwieście H P. Tak, i mam dwieście, bo stwierdziłem, że osłonę też sobie nabiję, bo czemu nie? Mam tylko w sumie osiem pocisków do pompy. I teraz pytanie, czy ktoś tu jeszcze został? Wydaje mi się, że chyba nie. Wszyscy sobie poszli, tak szczerze. Chociaż ostatnio też tak mówiłem i nagle spotkałem typa.
Więc teraz już w sumie nic nie będę mówił na ten temat. No i chyba nie ma co siedzieć na tej miejscówce, po prostu pobiegnę sobie na sam środek strefy. Może po tego dropa? O, ktoś tu chyba już po niego idzie, tak mi się wydaje. Czy on nadal jest na mapie? Nadal jest. Serio nikt go jeszcze nie zebrał? Okej, to jakiś strzał jest na prawo i drop powinien być idealnie przede mną. Tak jest, okej. To muszę go teraz tak bezpiecznie zebrać. O nie, tu jest ziomek w tym krzaku na górze. Dobra, ja może trochę to zabuduję. Cyk, otworzyłem zrzut i dostałem R P G. Nice. To teraz przydałoby się go zraszować, co nie? O, o, jest wcelowany we mnie. Wiedziałem, dobra, teraz go podjeżdżamy. Jak zmisował strzał. O, o. Jednak się może wycofam, tak trochę. No dawaj, podjeżdżaj mnie tutaj na blisko. Zabiłem go, okej. I teraz muszę wszystko wyrzucić, super. I zabieram sobie snajpę i jego itemki, proszę bardzo, wszystko co się da. Ale na szczęście miał poty, wiecie, tutaj karabin, jakaś pompa, snajperka, super, to mi się podoba. Tak, to ja mogę się wymieniać, chociaż ten R P G był fajny, taki złoty w sumie. Dobra, cyk, sposobem sobie to zbiorę. Oczywiście zabieram sobie tą snajpę i lecę dalej. Ej, nadal jestem w strefie, jakby nie patrzeć, zobaczcie to. Praktycznie na środku. Tam jakaś bitwa jest, co nie? Może spróbuję go ustrzelić, czy coś w tym stylu? Dobra, oczywiście zeskoczył. Wydaje mi się, że nie warto po niego iść. Oczywiście tyrolko sobie jadę po tą skrzynkę, cyk. Dostałem granaty i P M A. W sumie nic ciekawego. Tam ktoś się zbudował, zobaczcie, przede mną. Ale fortecę sobie zrobił. Niepotrzebnie tyle maców straci, jakby nie patrzeć. Ale ja sobie zbuduję swoją wieżyczkę w tym miejscu. O, zobaczcie, ktoś tam używa łodzi. Dobra, dobra, niech tylko podjedzie tutaj bliżej. Albo niech się zatrzyma na chwilę. Dostał. W sensie nie on dostał, tylko łódź. O, o, nie mogłem się zabudować, no tak, bo tu była moja ściana edytowana. No i zginąłem. No i słuchajcie, to już jest koniec tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostaw oczywiście suba wraz z dzwonkiem, łapkę w górę. No i co, widzimy się już jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Pa, pa, no i cześć!